O, Janek, pokaż się tutaj. Na co czekasz? Na pstrąga czy na karpia? Co się złapie, nie? Zwijaj i jeszcze raz musisz zarzucić. Liwia, takiej atrakcji to się nie spodziewałaś, co? Jeszcze nie idzie, ale miej to na oku cały czas, bo jak idzie na dół, to znaczy, że ryba bierze.
I teraz wiesz co jest? Teraz są długie wyczekiwania, aż ryba złapie przynętę.
My dzisiaj, korzystając z tego, że jeszcze jesteśmy w Kotlinie Kłodzkiej, cała rodzinka gdzieś tutaj w pobliżu, więc zaprosiliśmy wszystkich na rybkę, na obiadek. Więc fajnie, uwaga, fajnie, że możemy się tutaj spotkać. Jest też babcia, zwana prababcią. Wczoraj liczyliśmy, że ma 11 prawnucząt. Uwaga! Babcia ma 89 lat, a tylko hasło rzucić, że gdzieś jedziemy, to pierwsza, nie?
Na pewno.
Trzeba.
Lubi siedzieć.
Więc jak ktoś z domowników ma pomysł, żeby jechać, to ty chętnie.
Pierwsza.